Otóż, Szanowni Państwo, nie ukrywam, że yy, powodem zwołania tej dzisiejszej konferencji prasowej jest tekst, który ukazał się dzisiaj w Gazecie Wyborczej, gdzie yy, nieprawidłowo cytuje się moją wypowiedź, z której mogłoby wynikać, że popieram Konstantego Dombrowicza w wyborach do Senatu. Szanowni Państwo, jest to nieprawda. Nie popieram Konstantego Dombrowicza w wyborach do Senatu. W ogóle kwestię, kto będzie naszym kandydatem w wyborach, pozostawiam pełnomocnikowi okręgowemu w pierwszej kolejności. Później, jak rozumiem, będę pewnie pytany o opinię w tej sprawie. Jak rozumiem, również w tej sprawie oczywiście opinię będzie pytana y, Centrala Partii w Warszawie. Y, Pozwoliłem sobie jednak na pewną uwagę co do tego, jaki ten kandydat powinien być. Z pewnością to powinna być osoba możliwie y, obarczona jak najmniejszym elektoratem negatywnym. Stąd choćby z tego powodu y, to w dużym stopniu dyskwalifikuje kandydaturę pana Konstantego Dombrowicza. Jest pan były prezydent Konstanty Dombrowicz jest z pewnością osobą znaną i tutaj ten pierwszy warunek kandydowania spełnia. Natomiast y, doszło do sytuacji bezprecedensowej, mianowicie y, mieszkańcy Bydgoszczy, y, jest to ewenement w skali Polski, no nie obdarzyli po raz kolejny mandatem swojego prezydenta, co pokazuje, że ten negatywny elektorat jest bardzo duży, bardzo mocny i to w moim przekonaniu stwarza no, niewielkie szanse na skuteczne ubieganie się o mandat senatora.
Szanowni Państwo, zwołaliśmy tę konferencję po to, żeby pokazać tutaj wspólne stanowisko. Gazeta Wyborcza zacytowała pana, e, pana posła Latosa. Rzeczywiście powiedział to, co powiedział, ale jego słowa zostały włożone w taki kontekst, z którego wynikałoby, jakoby miał inne zdanie niż ja w sprawie kandydatury pana Konstantego Dombrowicza. Otóż nie są z Prawem i Sprawiedliwością prowadzone jakiekolwiek rozmowy w sprawie kandydowania Konstantego Dombrowicza. I tego rodzaju przeciwstawianie naszych opinii na forum publicznym jest pewną manipulacją. Tego sobie nie życzymy i przeciwko temu protestujemy. A ponadto pragnąłbym zauważyć, że jeżeli Gazeta Wyborcza chciałaby informować, to dobrze by było, żeby informowała rzetelnie i prawdziwie. Tymczasem w tekście Gazety Wyborczej pojawia się taki passus, jakoby bydgoszczanie mieli mieć swojego senatora, a mieszkańcy pozostałych powiatów innego senatora. Otóż jest to nieprawda.
Okręg wyborczy, ten, w którym znajduje się miasto Bydgoszcz, to okręg obejmujący poza Bydgoszczą powiat bydgoski, powiat świecki i powiat tucholski, a pozostałe powiaty tworzą e, drugi okręg wyborczy. Tak więc i ta informacja jest nieprawdziwa, co stawia e, ten tekst Gazety Wyborczej e, w nie najlepszym świetle.